Siema, siema. Dzisiaj mamy karcherka K5700. No nie wiem, no chyba tak jak tu piszę, no to tak jest. Prawdopodobnie spalony. Co się tu okazuje? Okazuje się, że karcher był już właściciel mówił, że był naprawiany. Znaczy no nie naprawiany, był po prostu był użytkowany, wyłączył się i się już nie załączył. I że został dany do naprawy. I że powiedziało, że jest spalony. No ale ja tutaj porozbierałem go trochę. Stojan jest cały. To rozebrałem górę. No i co się okazuje? Okazuje się coś takiego, że stojan spalony, a silnik pracuje. No to więc jak stojan spalony, jak może silnik pracować? Jak widać, wszystko jest ok. I co teraz? Teraz musimy tutaj coś zobaczyć, bo coś jest z tym. I tak, musimy to zobaczyć. Jak na razie nie wiem, no ale jak na razie widać pod każdym razem to działa. Patrzymy dalej. Narka.